A widzę! Tu jest chuj. Ale headshot piękny. Tutaj przebiegają. O, trafiłem pięknie. Jak coś.
No, będę próbował do Artura się dostać, zobaczymy.
Ja to mam strzelnicę teraz.
Dobra.
Z czterech teraz zdjąłem.
Dobrze, dobrze, ładnie.
No ale... Widzę, że to nie... Ale headshot, dobra.
Jak ktoś nie ma co do garnka włożyć, to z reguły dlatego, że jest głąbem, kurwa, nie? A nie przez winę władzy.
No jo, no mówię nie do tego stopnia, ale jest ten mocny przeskok.
No, no, no. No ale to wszędzie się tak robi, w całej Europie, kurwa. To wszędzie jest taki, wiesz, plan, żeby klasa średnia zanikła, no. Mają być biedni, bogaci i chuj, nie?